Jeżeli jakiś Ukrainiec żyjący w Polsce chciał walczyć za swoją ojczyznę, to już dawno wrócił na Ukrainę. Co przypomnę zresztą, że władze ukraińskie bardzo się starały pomóc w podjęciu takiej decyzji, bo na przykład się prawa jazdy Ukraińcom kończyły, czy paszporty, to już nie wymieniają ich od pewnego czasu w ukraińskim konsulacie czy w ambasadzie w Warszawie, tylko <laughs> żądają, że oni mają wracać do siebie do kraju. Większość nie chce wracać do siebie do kraju, no wie, że tam ich zaraz złapią za frak i poślą na front. Wciągają nas w to po prostu, bo to już jest troszkę inna sprawa. Jeżeli my formujemy jednostki na wojnę ukraińską, jeszcze tylko brakowało powiedzieć, że te ci ochotnicy to mają być Polacy.
Za to w Polsce centrum z centrum się spotyka i pełna miłość polsko-ukraińska, a przynajmniej polska do prezydenta Zełenskiego, który przyjechał z ciekawą propozycją, tylko mam poważne wątpliwości w tym wszystkim, czy prezydent Zełenski jest traktowany jeszcze poważnie nie w Polsce, ale na Ukrainie. Zobaczmy materiał.
Pracujemy w tej chwili nad tym, aby móc spalać polski węgiel, którego mamy w tej chwili sporo, i tak, żeby nie płacić za spalanie tego węgla, czyli za emisję, a prąd wytworzony przez polskie elektrownie z polskiego węgla za europejskie pieniądze przesłać istniejącym mostem energetycznym na Ukrainę.
No ale to jest oczywiście część propozycji, ponieważ część pakietu, ponieważ prezydent Zełenski przyjechał ze swoim pomysłem.
Część pakietu. Poczekaj, to omówmy najpierw ten pomysł.
Dobra, najpierw prąd.
Jest tak. Mamy problem w Polsce ten sam, który zabija gospodarkę niemiecką, ten sam, który zabija gospodarkę angielską, w mniejszym stopniu francuską, bo Francuzi mniej zideologizowani się okazali i nie pozwolili sobie wyłączyć wszystkich elektrowni atomowych. W związku z czym przodująca w ratowaniu klimatów gospodarka niemiecka na przykład ratuje się dzięki temu, że pali węgiel brunatny, który jest najbardziej nieekologicznym, jakim można sobie wyobrazić paliwem, ale oni tam nawet las wyrąbali, prawda, żeby nową odkrywkę, zabytkowy stary las.
No ale Greta broniła.
Greta i Gretę wsadzili do ciupy i się okazało, że tutaj nie ma dla Grety ten, to też se, wiesz, rozbestwiła się mało lata i se zaczęła, wiesz, węgiel bruna, a druga rzecz to właśnie ciągną, kupują Niemcy ten prąd z atomu francuskiego.
Znowu.
Nie, to jest bardzo śmieszne, to jest fajne, o tym warto mówić, żeby państwo wiedzieli, jaka to jest gigantyczna obłuda w tym wszystkim. No i mimo wszystko wysokie ceny energii zabijają tamte gospodarki i naszą też zaczynają zabijać. No bo mamy limity emisji, bo mamy zielone łady, mamy te wszystkie brednie się popodpisywali.
A to już w sierpniu się państwo przekonają i my też się przekonamy, chyba że przejdziemy na szałasy, ogniska i inne nieekologiczne rzeczy poza systemem.
Nie, ogniska, nie, wiatraczki po prostu.
Nie wolno dać się, a ewentualnie można, ewentualnie szara strefa ogrzewcza, która, jak sądzę, będzie się bardzo mocno rozwijać, będzie bardzo intensywnie zwalczana, co doprowadzi do obydwu nieszczęść w dwie strony.
Wiatraczki. Pytanie, po co brnąć w idiotyzmy, prawda? Bo teraz nagle Donald Tusk zyskuje jakiś przegływ świadomości i powiada, ale w sprawie Ukrainy to może byśmy spalali ten nasz węgiel bez tych miażdżących nas limitów kretyńskich europejskich i żeby jeszcze nam Unia Europejska za to zapłaciła, a ten prąd to my wyślemy na Ukrainę.
I sobie ściągali, tak jest.
A może jakbyśmy mieli ten prąd tani, to przede wszystkim użyć go w Polsce. Nie zabijać polskiej gospodarki, nie niszczyć jej, tylko <laughs> możemy mieć, czyli tak, mówi Donald Tusk, możemy mieć tani prąd, możemy mieć wzrost gospodarczy, możemy mieć tanie ceny, dużo niższe ceny, moglibyśmy mieć, ale nam nie pozwala Unia, ale może by nam pozwoliła tak zrobić, tylko żeby dla Ukrainy był ten tani prąd.
Przy czym,
No fajnie, myślę, że wszyscy Polacy są głęboko szczęśliwi, my chętnie będziemy płacić te ETS-y, a tylko dla Ukrainy będziemy robić prąd tani.
bo no rozumiem, gdyby pomysł był taki, że my spalamy ten prąd na Ukrainie, wywozimy, omijając w ten sposób ETS-y, ale tak się nie da zrobić z ETS-em, od razu tłumaczę, i przesyłamy to sobie z powrotem.
Tak, i Polacy jeżdżą z moimi akumulatorkami przez granicę, mrówki, tak jak na Białorusi, z Białorusi napęd tak zwany, czyli ten ropę do diesli i będą Polacy jeździć i tam ładować w akumulatory ten polski prąd tani i go przywozić do Polski, żeby se chałupę ogrzać.
<laughs> Tak.
Słabo to widzę, ale to jest taka bardzo malownicza wizja, szczerze mówiąc.
Nie, no to można jeszcze bardzo dużo różnych kombinacji, uwzględniając, że zdarzało się Polsce reimportować przecież i to wielokrotnie w dwie strony węgiel z Czech. Tylko że tam z kolei początkowo była dopłata importowa do węgla czeskiego, nie wiem, czy pamiętasz, a później wpadli panowie od VAT-u, wpadli na pomysł, że można to zrobić więcej razy.
No tak myślę, że... Ale jeżeli olej opałowy można, czy inaczej, olej napędowy można jednym podpisem zmienić w olej opałowy i prawda, akcyza znika wtedy, czy zmniejsza się znacząco, to może ten prąd też można by jakoś podpisać, że to jest prąd ukraiński, pozaakcyzowy i...
Jak o tym opowiadasz, zacząłem myśleć o jednej rzeczy.
Nie?
Teraz bardzo proszę, żeby młodszy aktyw Koalicji Obywatelskiej mnie nie słuchał, bo to nie słuchajcie o tym pomyśle, ale zastanawiam się, czy będą osoby, które będą w związku z opłatami, odsprzedawaniem i wielokrotnym obracaniem prądem, tudzież licencjami związanymi z tym i tymi odszkodowaniami, znaczy tymi no, ETS-ami właśnie, wszystkie, które się z tym zwiąże, certyfikatami, tak jest.
Certyfikatami.
Czy będą się tworzyły karuzele VAT-owskie przy wielokrotnym odsprzedawaniu?
Właściwie to jest idealne, idealne naprawdę.
Produkt, którego nie ma, to jest idealne do VAT-u.
Ja często powtarzam tak, to znaczy faktura, czysta faktura, to jest tak jak platońska idea po prostu, wiesz, jest sama faktura nie
Tam się zmierza do doskonałości.
Jest bliskie doskonałości.
No rozumiem, że
Proszę sobie to wyobrazić po prostu, jakie tu można robić i fantastyczne
doskonałością jest świat bez prądu, Sylwia Spurek. Ale z równie twardą propozycją, ale też pod jednym względem mnie dziwiącą, o której już wzmiankowałem, przybył prezydent Zełeński. Zobaczmy to z kolei.
Umówiliśmy się w naszym porozumieniu o formowaniu i szkoleniu na terenie Polski ukraińskiego Legionu.
Українського легіону, нового добровольчого військового підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади.
To nowe,
І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах ЄС, добровільно приєднатися до оборони України.
złożone z ochotników formacja, która na wzór ukraińsko-polsko-litewskiej brygady mogłaby umożliwić obywatelom Ukrainy znajdującym się na terenie Polski wzięcie udziału w obronie Ukrainy.
Український легіон буде тренуватись, він буде тренуватись в Польщі.
No właśnie, ja mam taką wątpliwość, ale trochę tak, ale to jest, no bo ja bardzo kibicuję walce, którą toczy Ukraina i społeczeństwo ukraińskie.
clue dzisiejszego dnia, jak nie? Bo to jest...
Uważam, że powinniśmy pomagać Ukrainie, ale jak słyszę pomysł, żeby Legion Ukraiński formować w Polsce, to jedna rzecz mi się nie zgadza. Ukraina nad większością swojego terytorium panuje i wydawałoby się, że taki legion może z tych ludzi, którzy tu są, jeżeli oni by chcieli się brać albo jakoś ich zmuszać, to mogą to robić na terytorium Ukrainy. I jak Polska ma zagonić Ukraińców, którzy uciekli z Ukrainy, bo nie chcą walczyć, do tego, żeby uczestniczyli w takim legionie? No to jest, mam wrażenie, że trochę jakby armię Hallera czy Dowbora Muśnickiego tworzyć nie w czasie I wojny światowej, kiedy jeszcze Polski nie było, tylko w 20 roku i to jak już ta wojna gdzieś była, toczyła się nad Niemnem czy gdzieś tam, to nagle my zaczynamy tworzyć oddziały polskie we Francji, bo chłopaki się trochę boją, jeszcze troszeczkę się boją walczyć o Warszawę i tam o Radzymin.
Ja to bym nawet powiedział, że to tak jakby Jaruzelski tworzył jakieś dodatkowe oddziały tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego w obozach przejściowych w Kanadzie, w Szwecji, z tych Polaków, co uciekli z Polski wtedy po stanie wojennym, nie?
No to <laughs> okej.
Bo jak się nad tym zastanowić, to no rzeczywiście, no, ten jakiś ukraiński Piłsudski ma do nas przyjechać, <laughs> tak? Rozumiem, nie wiem, kto nim będzie. I tutaj formować legiony, a przecież jeżeli jakiś Ukrainiec żyjący w Polsce chciał walczyć za swoją ojczyznę, to już dawno wrócił na Ukrainę. Co przypomnę zresztą, że władze ukraińskie bardzo się starały pomóc w podjęciu takiej decyzji, bo na przykład się prawa jazdy Ukraińcom kończyły, czy paszporty, to już nie wymieniają ich od pewnego czasu w ukraińskim konsulacie czy w ambasadzie w Warszawie, tylko <laughs> żądają, że oni mają wracać do siebie do kraju. Większość nie chce wracać do siebie do kraju, no wie, że tam ich zaraz złapią za fraki i poślą na front.
No i bardzo słusznie zresztą.
Słuchaj, to nie jest mój... Ja powiem tak, ja mam koło siebie takie epicentrum luksusu, zbudowali taką, odrestaurowali taką super po zbóju kamienicę z bardzo drogimi apartamentami i tam jeżdżą takie samochody, których ja nie umiem nawet nazwać na ukraińskich blachach, ale one są drogie.
No więc,
I w nich są tacy gówniarze <laughs> dwudziestoparoletni w wieku poborowym i ja słabo widzę, żeby oni się tego Legionu zgłosili, żeby jeszcze razem z tym samochodem i go opancerzyli i...
no to, no, zapakować, wywieźć w kamasze i niech przynajmniej jeżdżą ciężarówką wojskową po zapleczu, jak lubią jeździć, no.
Nie, słabo to widzę. No dobrze, ale to fajnie, ale to my ich mamy pakować?
Ale
Bo może tak, nie wiem, jak takie... Państwo lubią szanty, nie wiem, ty lubisz szanty?
ja mi się średnio lubię, ale szanty każdy zna.
Pressgang, taką pamiętasz? W dół od rzeki poprzez London Street psów królewskich zwarty oddział szedł i tam łapał tych marynarzy floty wojennej.
No ale tak, no to
To co, to mamy takie pressgangi puścić na ulicę, które będą tych Ukraińców łapać i dostarczać do Legionu?
Boże, ja mam wrażenie, że my mamy z Ukrainą podpisaną regularną umowę o ekstradycji. Jeżeli Ukraina chce jakiegoś swojego obywatela, no to może wystąpić z listem gończym
Nie, no dobrze, ale co stoi, bo teraz jeszcze rozumiem tak, żebyśmy podpisali umowę, że Ukraina walczy, krwawi, ma problemy, jest pod ostrzałem, przysyła nam swoje oddziały, powiedzmy swoich poborowych rekrutów niewyszkolonych i my ich tutaj szkolimy, zbroimy nawet, to jest oczywiście dyskusyjne, jakie tego będą skutki dla Polski, to jest osobna, osobna sprawa, czy nam się to opłaca, krótko mówiąc, ale tak, to bym zrozumiał, to by było logiczne.
i go ściągać na Ukrainie,
<laughs> Ale my tu mamy szukać jakichś ukraińskich ochotników, przecież gdyby oni byli ochotnikami, to by ich nie było w Polsce, no w największym...
którzy wieją. Którzy wieją z tego, którzy będą wiali z tego Legionu, my ich będziemy zaciągać, w związku z czym jeszcze te ich tam żony, matki i tak dalej będą nienawidzić tej Polski potwornie, bo im tych chłopaków zaciągają. No to, że tu rzeczywiście Wołodymyr Zełenski chce, żebyśmy zrobili robotę za niego, ale ja się zastanawiam nad sensownością tego pomysłu, czy jest to pomysł prezydenta Ukrainy, który ma mieć jakiekolwiek znaczenie militarne, bo trudno sobie wyobrazić, żeby coś takiego miało jakiekolwiek znaczenie militarne. Czy jest to jakiś kolejny wymyślony przez jego PR-owców i jego otoczenie majstersztyk takiej dyplomacji, PR-u i one są coraz gorsze tak naprawdę. One są coraz gorsze i coraz bardziej szalone pomysły. No mam wrażenie, że każda władza się zużywa i u niego to co było kiedyś fantastyczną kreacją i PR-owską, ale równocześnie no, na podłożu autentycznej odwagi i tego naprawdę bardzo dużej dzielności Ukrainy na początku wojny i dość dużej sprawności militarnej w pierwszym okresie wojny Tego, że oni się dużo nauczyli w czasie od wojny jeszcze w 2014 roku, że on wiedzę wielu ludzi, umiejętności wielu ludzi i odwagę wielu ludzi potrafił tak sprawnie zagospodarować, że to on ją symbolizował. To teraz już niewiele z tego zostaje i on ma takie różne szalone ruchy i to jest jeden z tych takich szalonych ruchów.
Ale to nie jest szalone.
<laughs> To jest absolutnie idiotyczne.
To jest szalone, to ten ruch jest idiotyczny z punktu widzenia Donalda Tuska i z punktu widzenia Polski, natomiast z punktu widzenia Zełenskiego i Rosji, przepraszam, i Ukrainy jest jak najbardziej logiczny, ponieważ wszystko jest korzystne dla Ukrainy, co, że tak powiem, poszerza kolektyw.
Internacjonalizuje konflikt też, tak.
Pamiętasz, tak, pamiętasz 40-latka, jakiś stary serial, jak tam pan Walendziak, czy jak on się nazywał, montował kolektyw, że jak mu zalewało mieszkanie, puszczał tę wodę, żeby cały pion był zalany i w ten sposób.
Wtedy naprawiali, no.
No to chodzi.
No to
No, wciąga nas po prostu w konflikt, bo jednak jest czymś innym to, że my pakiety wojskowe i pomocy przekazujemy, podobno już 44 przekazaliśmy Ukrainie pakiety pomocy wojskowej, mniejsze, większe, no duże, nie?
każdemu
Duże. Chociaż sami Ukraińcy, ostatnio widziałem taki sondaż, stwierdzili, że najlepsi, pytanie jak to jest ich najlepszym sojusznikiem, to wymieniali Polskę gdzieś na szarym końcu, Niemcy dużo wyżej. Czyli okazuje się, że te kaski niemieckie, które im Niemcy wysłali, zostały tam z bardziej otwartymi ramionami powitane niż polskie czołgi.
to się zmieniło skądinąd. Mhm.
No nie wiem, tak to wygląda. No ale wciągają nas w to po prostu, bo to już jest troszkę inna sprawa. Jeżeli my formujemy jednostki na wojnę ukraińską, jeszcze tylko brakowało powiedzieć, że te ci ochotnicy to mają być Polacy. Bo tego to na szczęście jeszcze nie padło. No, pewnie by się znalazło paru Polaków, którzy by też chcieli na wojnę pojechać z ruskimi, no ale
No, to jest swoją drogą przed cyklem wyborczym w Europie, który już trochę wybory we Francji zamknęły, ale jeszcze są wybory w Stanach, była, przypominam, bardzo długi czas moda na właściwie już nawet nie straszenie, ale zapowiadanie, że my wszyscy do tej wojny dołączymy. Robił to najbardziej prorosyjski przywódca Europy Zachodniej, czyli prezydent Macron. Robił to kanclerz Scholz, który był orędownikiem Nord Streamu w swoim czasie, a później wysyłał słynne hełmy właśnie Ukraińcom. No i robił to premier Tusk ze swoją bardzo znaną antyrosyjską przeszłością od zawsze. Od zawsze potępiał Jarosława Kaczyńskiego za jego prorosyjskość i zawsze mówił, że Putin jest zagrożeniem dla Europy.
od zawsze.
To wystarczy, nie trzeba naprawdę zapoznawać się z twórczością Antoniego Macierewicza, wystarczy pogrzebać trochę w internecie, żeby sprawdzić, co Tusk zawsze mówił o Rosji i wszyscy ci politycy, do tego jeszcze dochodzi były holenderski premier Rutte, który został szefem NATO, co nam wszystkim dobrze wróży.
Nie, i to...
Mniej więcej jakby przeciwnik lotnictwa i miłośnik katastrof kierował samolotem, jumbojetem. Więc w tym momencie ten cały skład nagle zaczął krzyczeć, że wojna jest nieunikniona i my się wszyscy musimy na nią szykować.
Ale to on tam zaczął krzyczeć, że wojna jest nieunikniona, tylko od razu mówię, nie bójcie się państwo tego krzyku, bo to oczywiście nie o to chodzi, bo Gdyby tam naprawdę ktoś uważał, że wojna jest nieunikniona, to co by zaczął robić? Broń produkować, stawiać fabryki zbrojeniowe, zwiększać produkcję broni, zwiększać liczebność armii, tak rekrutować nowych żołnierzy.
Mówić, że...
Widzisz coś takiego w Europie?
Nie, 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 to ja mam inną wizję.
Nikuta, wręcz przeciwnie. Niemcy 2 dni temu ogłosili, że oni się nie wywiążą, oni nie zwiększą Bundeswehry, bo ich nie stać na to w tej chwili.
Rafał, gdyby wojna była nieunikniona, to ja myślę, że w tym momencie cała wierchuszka Platformy Obywatelskiej ubiega, no, oni i tak się ubiegają, ale część to już by siedziała nawet na bardzo pośrednich posadach w Brukseli, albo zupełnie, albo w tym momencie by tam siedzieli i zabiegali przynajmniej o posady. No co prawda paru tam dżentelmenów wyjechało, co jest znamienite, bardziej ważnych, ale wydaje mi się, że premier Tusk już by też bardziej się napinał na to, żeby zostać choćby i komisarzem europejskim.
Ale Nie, także proszę Państwa, naprawdę nie sądźcie, bo jeżeli Europa, jeżeli się zastanawia nad tym, jak stworzyć siły zbrojne europejskie, które będą bardziej przyjazne dla środowiska, żeby były bardziej ekologiczne.
A to Władimir Putin i Chińczycy wtedy też tak stworzą.
Nie, no myślę, że się wzruszą, jak zobaczą, że
No to tak jest, to jest... Nie, bo to jest zasada wzajemności w polityce międzynarodowej. To tak nie działa?
no, w Ameryce są takie, na przykład takie działka do strzelania z ziemniaków. To się używa na rozmaitych imprezach na temat, to można by w tej armii użyć. Ekologiczna. Strzelamy takimi kartofelami, prawda? Robimy jakieś czołgi na korbkę, żeby były bezemisyjne. No po prostu, że Państwo myślą, że ja se robię jaja.
No to Rosjanie...
To nie ja se robię jaja, tylko Unia Europejska, która powołała oficjalną komisję. Parę miesięcy temu przy Komisji Europejskiej jest oficjalna komisja, która prowadzi prace studyjne, jak zrobić bezemisyjną armię.
No to Rosjanie też to wprowadzą wtedy.
Tak, na pewno.
Poza tym jeszcze też nie ustalono płci czołgów.
Chińczycy też.
To jest moim zdaniem bardzo istotne.
To jest.
Jednak w tym momencie płeć czołgów jest określona.
Tak, bo to...
Zresztą armat też, a co jak armata się nie czuje? Mamy telefon. Halo, halo? A, przepraszam Państwa, to są początki, więc jeszcze troszkę się czasami potykamy, a ja przynajmniej potykam.
Czyli mamy telefon, ale go nie słyszymy.
Nie mamy telefonu, ale zapraszamy Państwa do dzwonienia. To prawie jakbyśmy mieli. Szanowni Państwo, dzwońcie Państwo do nas, a wtedy będziemy z Państwem rozmawiać.
Tak i tak, jeśli Państwo by się chcieli czegoś dowiedzieć albo z czymś się podzielić z nami.
Przynajmniej z częścią z Państwa.
No, a to tak wracając do wątku napoczętego tego straszenia wojną nieuniknioną, to coś tak mam wrażenie, że to straszenie jest potrzebne bynajmniej nie po to, żeby rzeczywiście się ktoś w zachodniej Europie szykował na wojnę, bo nie widać żadnych przygotowań, tylko żeby po prostu rozbudować, no wiecie, wojna jest, no to trzeba tych pisowców polskich czy niemieckich z AfD czy francuskich z Frontu Narodowego, bo oni są dywersantami, bo to są putiniści. Dlaczego oni są bardziej putiniści niż, nie wiem, ci, którzy do Putina jeździli, deale z nim podpisywali? Dlatego, po prostu dlatego.
Ale zaraz się...
Był argument, wiesz, jest wojna, rozumiesz, to trzeba To musicie państwo znosić pewne niewygody, bo jest wojna. Wojna grozi, słuchać Tuska tutaj się nie robi, na wojnie się nie robi żadnych jakichś dyskusji, prawda, i tak dalej.
Ja zastanawiam się, kiedy ruscy agenci, bo to jednak wszystkie takie rewolucje i ustroje oparte na walce z wrogiem wewnętrznym, który służył wrogowi zewnętrznemu, w pewnym momencie te pole się zacieśniało coraz bardziej i zastanawiam się, kiedy premier Tusk ogłosi, że jednak po części także jego formacja jest infiltrowana przez rosyjską agenturę, a przede wszystkim koalicja i w PSL-u może się zdarzyć, i w Trzeciej Drodze, i na Lewicy.
Właśnie to pomyślałem, że
Myślę, że dojdzie do tego.
najpierw się okaże, że w trzeciej drodze się znajdą i na lewicy ci agenci.
Ale ja myślę, że to ruski agent, wiadomo to.
O, Miller. No przecież Miller się właśnie z tym komunizmem się przyznał, prawda, że tak.
No zaraz się okaże, że Hołownia, tam wszystkie, każdy jakąś ciotkę przy wschodniej granicy miał albo był kiedyś jako dziecko na wakacjach, ale
A propos Hołowni, to ten bon mot też uważam dzisiaj odnotujmy, bo to jest cytat dnia, że jak to napisał pan Szymon Hołownia, że chciałby, żeby wszyscy mieli tyle pary, co Joe Biden. On nas nie lubi chyba. <laughs> Tyle mieli pary, co Joe Biden. No dobra. No.
no, trzeba przyznać, że taki potencjał memiczny jest duży. Właściwie nieładnie jest śmiać się ze starszych ludzi, ale co zrobić, jak są, znaczy, czy jakoś niedołężnych, ale co zrobić,
Hołownia nie jest taki stary, bez przesady.
ale chyba jest starszy ode mnie, ale co zrobić albo w moim wieku, albo troszkę starszy. Ale co zrobić, jak taka osoba jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, to jednak jest dość wyjątkowa sytuacja.